Ale Mateusz Tyszkiewicz musi też spoglądać na to, co dzieje się za nim, bo Drozda próbuje gonić. Drozda zaangażowany w pojedynek z Patrykiem Sokołowskim. Patryk Sokołowski na czternastym miejscu. Trochę punktów zdobędzie po tym nieudanym pierwszym wyścigu. O właśnie, to z kolei Patryk Sokołowski, opisywany już przez Mikołaja podczas tego pierwszego wyścigu.
Z najlepszym czasem okrążenia cały czas Piotr Jagodziński, no ale jest na ostatniej dwudziestej czwartej pozycji, więc punktów nie będzie, dwóch punktów premii za taki wyczyn, bo trzeba ukończyć wyścig w, punkt, w pierwszej dwunastce. A tutaj Patryk Sokołowski bardzo ciasno na milimetry z Mateuszem Drozdą. Był troszkę zbyt daleko, ale oczywiście nie zamierzał tutaj się poddawać. Wciskał tam się od wewnętrznej, a nuż Drozda miał jakieś problemy na wyjściu z nawrotu i wówczas byłaby szansa, aby zaatakować na tej krótkiej prostej. Nic takiego się nie wydarzyło, ale zawsze można spróbować jeszcze co najmniej jedną sytuację do wyprzedzania stworzyć.
Nieco wcześniej, mam wrażenie, wybiera punkty do hamowania Drozda niż Patryk Sokołowski i na tych dohamowaniach Patryk jest w stanie się zbliżyć. pięć i pół minuty do końca drugiego wyścigu. Maciejewski, Młynek, Żerebiec, a Dominik Blajer w tym momencie już naprawdę całkiem, całkiem blisko Żerebca.
siedemdziesiątych za nim. Teraz Sokołowski tu przymierza się w drugim zakręcie. Ważne teraz wyjście na tę długą, szybką sekcję, żeby później zaatakować do nawrotu. Trzeba uważać atakując, bo tam za plecami już kolejni rywale się czają. Drozda teraz musi podjąć decyzję, czy bronić się od wewnętrznej. Stosunkowo wcześnie zrównuje się z nim Sokołowski, mimo że jest od zewnętrznej.
Wyrzucony teraz mocno na zewnętrzną Sokołowski, ściął za to bardzo mocno do, do wewnętrznej na szczycie tego zakrętu Drozda.
Ale bardzo dobrze tutaj się Drozda broni. Tempa nie ma jakiegoś szczególnie dobrego. Pytanie właśnie jak z oponami w jego samochodzie, ale cały czas potrafi utrzymać tę swoją pozycję. Teraz dopiero tutaj Sokołowski się przepchnął obok Drozdy, który z kolei musi uważać na Rybaczuka, który jest tuż za nim.